Prosto jedziemy, od razu do sedna. To dla mnie nic wielkiego, stary. Palimy runts. Mała miała BBL. Usunęła to, bo nie mogła biegać. Musiałem to zrobić, strzelec. Poszedłem jak Judge Judy na tę cipkę snipe. Nie jestem lojalny wobec nikogo, jestem demonem. Nie mam lojalności wobec nikogo, nigdy jej nie miałem i nigdy mieć nie będę. Mała zdecydowała się być z demonem. Dla mnie to brzmi jak jej problem. Haha, to dla mnie nic, stary. Moje pieniądze są dłuższe niż Jamesa Camerona. Na boisku i poza nim czyste podstawy. Bez żadnych żartów, to dla mnie nic. Poruszam się jak Drakula, odzyskujemy to we krwi. Widzisz to, naprawdę to zrobiłem. Jestem naprawdę nim. Zamieniłem całą cegłę w imperium. Przestań ze mną zadzierać. Nie mam współczucia, żyję tym. To dla mnie nic, człowieku. Jestem w tym dobry, haha. Moje pieniądze są duże. Moje kieszenie głębokie. Nie patrzymy tam nikomu do kieszeni. Jedziemy na pełnym gazie. Prosto do ceł. Chanel Optics pozwala mi widzieć rzeczy.